Siemanko, siemanko, dzisiaj przygotowałem dla Was dwa składy z Bundesligi. Niestety tylko dwa składy udało się skleić jakby z tych wszystkich zawodników, którzy są dostępni na tą chwilę w F C dwadzieścia pięć. Pierwszy składzik będzie tańszy, drugi będzie już troszeczkę droższy. Tak więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania, tylko szybkie słowo od partnera naszego kanału. Jeśli chcesz kupić monety do E A F C dwadzieścia cztery w szybki i bezpieczny sposób, U siedem buy kropka com to najlepsze miejsce w internecie. Monety otrzymacie już dziesięć minut od zamówienia. Pamiętajcie, aby wpisać kod KLIP, aby otrzymać sześć procent zniżki. Link w opisie. A więc zacznijmy od tego tańszego zestawienia z małymi dwoma wyjątkami, gdyż dwóch zawodników tutaj może być jednak troszeczkę droższych i raczej tak będzie. Pierwszym z nich jest Adeyemi na lewym skrzydle. No ten zawodnik z tym tempem na pewno nie będzie tani, aczkolwiek ciężko było mi znaleźć tutaj jakiś lepszy odpowiednik, tańszy odpowiednik przede wszystkim. Adeyemi może grać na lewej stronie, na prawej stronie i na ataku, także bardzo e, wszechstronny zawodnik. No i przede wszystkim to tempo, do tego jeszcze styl gry rakieta, no będzie nie do zatrzymania, także tutaj pewnie będzie trzeba troszeczkę e, pieniążków na niego e, wydać. Marmoush na ataku, osiemdziesiąt dziewięć tempa, osiemdziesiąt trzy dribbling, trochę słabsze strzelanie, dlatego też nie powinien być jakoś specjalnie e, drogi i może grać również na lewym skrzydle, to też jest dobra, dobra opcja. No i tym drugim droższym zawodnikiem, który przewiduje, że będzie no ponad tam piętnaście dwadzieścia tysięcy monet kosztował, to będzie Malen, osiemdziesiąt dziewięć tempa, osiemdziesiąt pięć dribbling i osiemdziesiąt jeden strzelania. Może grać również jako napastnik, jak również na lewej pomocy też może grać. cztery na cztery, jeśli chodzi o gwiazdki. Naprawdę bardzo dobra karta na start. Jeżeli chodzi o pomocników, to tutaj nie powinni być jacyś specjalnie drodzy. Nmecha z B V B, osiemdziesiąt tempa na środku pomocy, wyrównane statystyki. Naprawdę fajna karta, siedemdziesiąt siedem overalla, także powinno być go sporo na rynku. W środku pomocy Goretzka, również bardzo dobra karta, aczkolwiek to tempo no, nie jest za dobre, troszeczkę downgrade w stosunku do poprzedniej swojej karty, dlatego sądzę, że też jego cena nie będzie aż tak wygórowana. No i trzeci pomocnik to Sabitzer, również bardzo wyrównane statystyki, siedemdziesiąt sześć tempa na środku pomocy, myślę, że na start również powinien sobie poradzić. Jeśli chodzi o obrońców, mamy tutaj Rauma na lewej obronie, osiemdziesiąt pięć tempa, naprawdę spoko na sam start. Środek obrony to Tapsoba i Schlotterbeck. Może te statystyki tempa nie wyglądają jakoś specjalnie, ale myślę, że spokojnie na starcie gry powinni sobie poradzić. I Yan Couto na prawej obronie, świeży nabytek B V B. On jest akurat dosyć niski, ale za to zwinny i zwrotny, także, także tutaj pod tym względem też dosyć ciekawa karta.
No i Neuera dałem jako, jako bramkarza. I teraz przejdźmy do składu numer dwa, czyli tego znacznie droższego niż ten pierwszy. Już na skrzydełku mamy Comana, osiemdziesiąt dziewięć tempa, osiemdziesiąt siedem dribbling i do tego playstyle z plusem szybkość. Także tutaj Kingsley Coman na pewno będzie świetnie się spisywał na tym skrzydle. Do tego ma pięć gwiazdek sztuczek, także można się nim pobawić. Do tego na ataku, na szpicy mamy Opendę, dziewięćdziesiąt trzy tempa, osiemdziesiąt jeden dribbling, osiemdziesiąt cztery strzelania. Naprawdę świetny boost w stosunku do poprzedniej edycji gry. osiemdziesiąt pięć overalla, naprawdę świetnie wygląda ten napastnik. I na prawym skrzydle mamy kolega, kolegę z Comana, czyli Sane. O dziewięćdziesiąt tempa, osiemdziesiąt sześć driblingu, osiemdziesiąt trzy strzelania i osiemdziesiąt podań. Naprawdę wyrównane statystyki. Nie ma playstylu z plusem, co prawda, no ale jakieś tam zwykłe playstyle na pewno, na pewno się przydadzą. Jeśli chodzi o środek pomocy, mamy tutaj od lewej strony Laimera, taki typowy S P D, osiemdziesiąt tempa, osiemdziesiąt dwa defensywy, wystarczająco na start gry. Musiala, kolejny pomocnik z Bayernu, taki bardziej ofensywny pomocnik, bardziej S P O, osiemdziesiąt cztery tempa, dziewięćdziesiąt driblingu, osiemdziesiąt jeden strzelania i do tego gwiazdki cztery na pięć, także świetnie będzie się sprawował właśnie jako taki typowy S P O. I trzeci pomocnik damy, dałem tutaj Emre Cana, w jego przypadku można też go wstawić na środek obrony i też będzie sobie świetnie radził. Jeśli chodzi o obrońców, mamy tutaj na lewej oczywiście Alphonso Daviesa, tutaj niezmiennie od wielu, wielu lat już Davies na lewej obronie zazwyczaj się znajduje i jest jedną z najlepszych kart właśnie na tej pozycji. W środku obrony mamy Upamecano, osiemdziesiąt jeden tempa, osiemdziesiąt jeden defensywy, osiemdziesiąt pięć fizyczności. Naprawdę świetnie wygląda na sam start gry. Klostermann do pary właśnie z Upamecano, osiemdziesiąt dwa tempa, osiemdziesiąt jeden defensywy, siedemdziesiąt dziewięć overalla tylko, także myślę, że jego cena też nie będzie jakoś specjalnie wysoka i dosyć szybko będzie pewnie spadać. No i Frimpong na prawej obronie, no tutaj raczej będzie też drogi, bo Frimpong jest po prostu przegiętą kartą. Tutaj dostał jeszcze lekki, lekki, lekki upgrade, jeżeli chodzi o overall w stosunku do poprzedniej wersji. Także Frimpong na prawej obronie, no i na brameczce oczywiście Kobel, aczkolwiek z bramkarzami tak jak zawsze, to jest kwestia już gustu, można dobrać sobie innego bramkarza. Kobel może być droższy z uwagi na to, że jest z B V B, a z B V B jest naprawdę bardzo dużo kart, zwłaszcza w tym pierwszym składzie, gdzie, gdzie mamy kilku zawodników właśnie z tego klubu i do zgrania może być często wykorzystywany, dlatego jego cena może być dosyć wysoka. Jeżeli nie będzie was na niego stać, no to zawsze można go zamienić na jakiegokolwiek innego bramkarza. A więc tak wyglądają składy właśnie z Bundesligi. Dajcie łapkę w górę, jeżeli składziki wam się przydadzą, a jutro wrzucę składzik z Ligi Włoskiej. A na dziś to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć.